Witam. Opowiem Wam o ciekawych miejscach, które zwiedziłam w Polsce. Pierwszym miejscem to Lublin na Wyżynie Lubelskiej. I, i byłam w Górach Świętokrzyskich. T- teraz miasta zwiedziłam: Zamość, Czę- Szczebrzeszyn, ym, Rzeszów i Częstochowę. Bardzo podobało mi się Szczebrzeszynie, bo tam jest pomniki dwa z, z świerszczem. Pierwszy nowy z metalu, a drugi z drewna. Bardzo stary. Jest takie powiedzenie: w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Opowiem jeszcze Wam o Częstochowie. Tam znajduje się Jasna Góra, a na niej klasztor i sanktuarium Najświętszej Maryi Panny. I jest pomnik wiel duży świętego Jana Pawła drugiego. I tam są stare, duże armaty, które chroniły Częstochowy przed wrogami. I przyjeżdżają tam ludzie do Częstochowy, aby się modlić. Kupiłam sobie taki medalik z Matką Bożą i dwa magnesy. Bardzo chciałabym jeszcze pojechać do Warszawy, bo to stolica Polski i w niej znajduje się Syrenka Warszawska. Dziękuję.